Witajcie. Dzisiaj pytanie, jak być ubogim w duchu? Zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Przypomnę Wam na początku, że od września pytania i odpowiedzi są trzy razy w tygodniu. Wtorek, czwartek i piątek albo sobota, w zależności od naszych możliwości na kanale. I zawsze nowe pytania zadajecie pod odcinkiem numer dwieście. A teraz dzisiejsze pytanie od Leszka. Pytanie o osiem błogosławieństw. Jak być ubogim w duchu? Mateusz pięć przecinek trzy. Moim zdaniem życie duchowe trzeba rozwijać, pielęgnować, aby wzrastało i dawało owoce. Nie rozumiem, co to znaczy ubóstwo duchowe w tym kontekście. Mamy ubóstwo duchowe i ubóstwo materialne. Do ubóstwa materialnego są wezwani i powołani zakonnicy i zakonnice. I to ubóstwo duchowe, przepraszam, ubóstwo materialne, zewnętrzne ślubują. To jest też później związane z tym, ile posiadają rzeczy, ile mają do dyspozycji gotówki, zależność, którą mają od przełożonych. To jest ubóstwo zewnętrzne. Natomiast ubóstwo wewnętrzne, ubóstwo duchowe, jest to ubóstwo, do którego wezwani są wszyscy. I żyjący w zakonach, i w małżeństwach. Ubóstwo duchowe można nazwać inaczej. Prostotą patrzenia, prostotą myślenia. Jak była wybierana nazwa rozeznawana Mocni w duchu, to założyciel całej wspólnoty, ojciec Józef Kozłowski, cały czas mówił o tyle mocni, o ile słabi. Mocni w duchu to znaczy ubodzy w Bogu. Ubodzy przed Bogiem. Wszystko mam od Boga. Moc jest cała w Duchu Świętym, w tym, że Go przyjmuję. I w tym jest moja moc. To jest ubóstwo duchowe. Na ubóstwo duchowe, bo ubóstwo duchowe możemy, czytając Ewangelię, brać z różnych momentów, jak to Pan Jezus tłumaczy. On stawia dziecko i pokazuje, to jest wzór, to jest ubóstwo duchowe. Zaprzeć się samego siebie, to jest wzór i to jest ubóstwo duchowe. W odcinku czterdziestym czwartym zachęcam, żebyście do niego wrócili, do Zoomu wakacyjnego. I tam jest mowa właśnie o dzieciństwie, kiedy Asia próbuje to pokazać na przykładzie swoich dzieci i, i tu pokazuje, że widzi to, to dzieciństwo w ten sposób, że jak jest jakiś konflikt, coś, to dziecko od razu wybacza i chce się przytulić. Jakby nie nosi urazy i chce dalej żyć, chociaż coś się wydarzyło trudnego, bolesnego. I ona to rozumie jako prostotę dziecka, że to jest właśnie to uniżenie. Gdybyśmy to naśladowali, co jest w dzieciach, że po prostu chce się przytulić i koniec, i zamyka rozdział. Szybko odcina i idziemy dalej. I, i to jest ubóstwo duchowe, że ja nie będę nosił urazy, że nie będę Nie, nie będę żywił w sobie jakiejś złości, tylko oddaję to Bogu. Także to jest ciągle więcej Boga we mnie. Święty Ignacy z Loyoli tłumaczy to w taki sposób, że cokolwiek robisz, rób tak, jakby powodzenie spraw zależało wyłącznie od ciebie. Ale pamiętaj, ufaj i pamiętaj, że wszystko zależy tylko od Boga. Tylko jest w Nim. I to jest do połączenia, chociaż teoretycznie się wyklucza. Czyli mam się rozwijać, robić wszystko tak, jakby powodzenie spraw zależało ode mnie, rozwijać się, kształcić, przygotowywać, omadlać sprawę i w tym wszystkim, gdy już jestem w działaniu, wiedzieć, że wszystko jest w ręku Boga. On, on to prowadzi i, i od Niego wszystko zależy. Także masz się rozwijać, masz się kształcić, masz być profesjonalny w tym, co robisz, a nie jakimś takim nieudacznikiem, bo ubóstwo duchowe to właśnie jest profesjonalizm. Bo ja poświęcam czas, żeby siedzieć i się do czegoś przyłożyć. To jest coś, co wymagam od siebie. No, zapieram się samego siebie, żeby coś zrobić. I, i to jest związane z ubóstwem duchowym. Także to jest moje wyjaśnienie tego tematu. Myślę, że dałem jakieś światło. Komentujcie, jak wy rozumiecie ubóstwo duchowe, jak wy je przeżywacie, ale pamiętajcie, że kolejne pytania w odcinku numer dwieście. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Kciuk w górę, kto jeszcze naszego kanału nie subskrybował, to bardzo do tego zachęcam. I pamiętajcie też, że mamy nowy kanał tylko do transmisji internetowych, który gdy tylko osiągnie dziesięć tysięcy, tam przekładamy nasze transmisje, a na tym kanale, na którym jesteśmy, będą rzeczy, które nagrywamy wcześniej w studio. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.